osiemdziesiąt punktów prawie, to jest na pewno dwadzieścia za dużo. Ale już mówiłem, to jest taki mecz, że, że tutaj ciężko było, ciężko było też ich bronić, bo grali taką trochę dziwną koszykówkę, a my na bardzo dobrym procencie było wiadomo, że, że, że ten mecz jest pod naszą kontrolą i zbytniej wagi w tym meczu żeśmy do obrony nie przykładali. Cieszymy się, że, że, że skuteczność nam wróciła i w tym tygodniu staramy się poprawić obronę, bo, bo czeka nas w sobotę mecz całkiem inny niż ten, który był u nas.
Na pewno ilość straconych punktów pozostawia wiele do życzenia. Straciliśmy zdecydowanie za dużo punktów w tym meczu. Niemniej jednak ofensywa u nas stała na wysokim poziomie i ten mecz wygraliśmy.
No tak, to prawda, nasza obrona czasami po prostu no, była niedoskonała, tak można powiedzieć. Dużo punktów zdobyła drużyna z Jaworzna. No ale my zdobyliśmy więcej, no i wygraliśmy, no ale aczkolwiek wygrany mecz, no ale ta obrona mogła być po prostu lepsza.
Pomiony w tym meczu i tak naprawdę z optymizmem możemy patrzeć w przyszłość, jeśli chodzi o, o, o skład meczowy. Chcemy, chcemy to pielęgnować i, i grać tak naprawdę szerokim, szerokim wachlarzem. Mam nadzieję, że to przyniesie efekt w meczu z U K K.
Nie, no na pewno jeżeli wszyscy zawodnicy, którzy są na, na boisku, zdobywają punkty, to tylko się z tego należy cieszyć, a jeżeli tych punktów jest dużo, jak w tym meczu było, że chyba najmniejsza zdobycz punktowa przez jednego zawodnika to było sześć punktów, to to, to znaczy, że, że jest wszystko ok, jeżeli chodzi o grę w ataku.
Tak analizowaliśmy, no na pewno będzie to ciężki mecz, no nie można lekceważyć. Drużyna z Wrocławia to jest bardzo dobra. Również jest tam wielu młodych zawodników, grają bez respektu. No będzie na pewno ciężki, ciekawy mecz.
No, <laughs> bardzo dobrze nawet. Grałem z czteroma zawodnikami z tej drużyny. Resztę znam z rozgrywek młodzieżowych, więc znamy się jak łyse konie.
Graliśmy już z nimi i przed sezonem, i w czasie sezonu. Wiemy o nich bardzo dużo, oni wiedzą o nas też bardzo dużo. Teraz będzie kwestia wybrania odpowiedniej taktyki i przede wszystkim realizacji jej na, na, na meczu.
I każdy tam jest groźny, począwszy od pozycji rozgrywającego, kończywszy na, na centrze, także naprawdę musimy się bardzo skupić na tym meczu.
Tam może tak naprawdę każdy się otworzyć, bo jest i też Kellner, właśnie bracia Diduszko, Grzeliński, no po prostu pokazują z każdym meczem, że są po prostu wartościowa-, wartościowymi graczami. No i po prostu trzeba bronić i rzucić więcej punktów. No.
To jest młoda drużyna, która gra bardzo agresywną obronę i to taką obronę na całym boisku z elementami podwajania. I na to musimy być przygotowani i musimy im odpowiedzieć tym samym albo jeszcze większą agresją w obronie. To będzie mecz, na pewno nie będzie to ładny mecz, jeżeli chodzi o stricte koszykówkę, ale będzie to na pewno mecz walki i musimy do tego podejść z pełnym zaangażowaniem i nie tak jak na meczu z Jaworznem liczyć, że wygramy mecz skutecznością, tylko tu te dwa elementy będą nam do, do zwycięstwa potrzebne.
Nie można tych spotkań porównywać, bo, bo jednak Drużyna z W K K u siebie gra bardzo dobrze. Pokonała z czołowej czwórki wszystkie zespoły, oprócz nas. Yy, także Toruń pokonała dwudziestoma punktami, więc to robi wrażenie. I mam nadzieję, że tę dobrą ich pasę na, na parkiecie u siebie przerwiemy.
Będzie inne. Drużyna ze Szczecina jest bardziej drużyną ofensywną, mniej, mniej uwagi przykładają do obrony, zresztą to było widać, myśmy też tam rzucili dziewięćdziesiąt pięć punktów. Natomiast drużyna z W K K zdecydowanie stawia na obronę i będą na pewno na nas dobrze przygotowani na wszystkie nasze zagrywki i musimy na to dobrze odpowiedzieć.
Nie da się tak po prostu porównywać, bo każdy mecz jest inny. Do każdego tak naprawdę powinno się tak samo podchodzić, no ale są różne czynniki. No, to zależy od dyspozycji dnia przeciwnika, no tak naprawdę nie da się porównywać. No. Nazwiska nie grają, tak.
Na pewno liczymy na to, że będziemy na drugiej lokacie, bo jednak nie ukrywajmy, że Toruń jest raczej pod zasięgiem w rundzie zasadniczej. Mamy taki apetyt, mamy Krosno na wyjeździe pod koniec rundy, więc na pewno z całych sił będziemy walczyć o to drugie miejsce i mam nadzieję, że, że nam to się uda.
Playoffy to jest taki dalszy cel, no ale oczywiście do tych playoffów trzeba dojść z jak najwyższą, z jak najwyższym miejscem po prostu po rundzie zasadniczej. No więc no, w playoffach po prostu chcemy być jak najwyżej, no ale najpierw trzeba wygrać te mecze.
Nie, na razie jest za wcześnie myśleć o playoffach. Mamy niezmiernie ważne mecze, jeszcze jest szansa na zajęcie drugiej miejsca, drugiego miejsca przed playoffami i na tym się trzeba koncentrować, na każdym kolejnym meczu, a nie myśleć o playoffach. Na to przyjdzie czas, jak się skończy runda zasadnicza.
Nie, nie, nie ma takiej opcji. Za, za nami jest jeszcze wiele zespołów, które aspirują o, o miejsce w trójce. Czujemy oddech i, i drużyny z Wrocławia, Szczecina, Lublina. Można wymieniać tak pięć zespołów, więc skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie i, i mam nadzieję, że zajmiemy to upragnione drugie miejsce.
Szemek już wrócił do normalnego trenowania, Kuba Garbacz też. Szwed raczej w tym meczu w sobotę nie wystąpi i mamy trochę problemów z Hubertem Mazurem, bo gdzieś ma naciągniętą pachwinę, dzisiaj nie będzie ćwiczył, ale mam nadzieję, że jutro wróci do normalnego treningu.
No właśnie od tego tygodnia zacząłem już normalnie trenować, no po, powoli dochodzę do siebie, no zobaczymy, jak to będzie.
E, Czy Kuba Garbacz może liczyć, e, że trener da mu szansę?
Wszystko będzie zależało, jak się będzie mecz toczył. Teraz on jest po, do, po, po dość długiej przerwie, jeżeli chodzi o granie meczów, a Sławek Sikora akurat w ostatnim meczu pokazał się z dobrej strony i to będzie kwestia decyzji, kwestia tego, jak się ten mecz będzie toczył i, i kogo będzie musiał bronić przede wszystkim, bo to będzie dla, dla nas niesłychanie wa- ważne, bo tam zawodnicy na pozycji jeden dwa są od niego zdecydowanie niżsi i może być problem, żeby im po prostu ustać jeden na jeden w, w obronie.
Jeżeli trener da mi szansę, będę bardzo wdzięczny, postaram się pomóc drużynie, abyśmy wygrali.